Wujkiem księdza Tomka, bratem ciotecznym jego mamy. Kiedy w 1991 roku udawałem się na pielgrzymkę do Lourdes, Rzymu, Padwy, Asyżu, poprosiłem go, aby mi towarzyszył. Już wtedy pięknie mówił w języku włoskim i francuskim.
Io sono zio di Don Tommaso, sono zio e sempre ricorda Don Tommaso quando andava insieme a Lourdes in Polonia, che sentiva proprio questo, quel ragazzo veramente, questo diciamo grande, grande uomo.
Kiedy rozpoczął studia w Rzymie, skierowany przez księdza swojego biskupa kieleckiego, zaczął pracować tutaj, w San Pantaleo w Pistoi. Dlatego ta Pistoia, a później Colina Virgine były w jego sercu. Zawsze o nich wspominał, zawsze był blisko. Gdy nawet wrócił później na chwilę do Kielc i był profesorem w seminarium duchownym i sekretarzem księdza biskupa, ta Pistoia i to miejsce było tak bardzo bliskie, że chciał tu wrócić.
Quando veniva in Polonia portava sempre, anche nel tempo dei studi, sempre portava queste comunità, raccontava sempre con grande gioia. E poi anche quando è stato segretario del vescovo in Polonia, anche insegnava, era il professore, insegnava in Polonia, però questo desiderio, questa proprio voglia di ritornare qui dove già si è contaminato, si può dire, con cose buone qui nelle sue comunità, e cercava sempre di ritornare, proprio ritornare qui in Italia.
Kiedy go odwiedzałem w poprzedniej parafii i tej parafii, to widziałem, że 7 dni w tygodniu miał wypełniony zajęciami. Zawsze człowiek był na pierwszym miejscu. Pan Bóg, człowiek był przyjacielem wszystkich. Jego serce, ale także i plebania otwarte były przez 7 dni w tygodniu i 24 godziny. Każdy mógł znaleźć tam swój czas. Dla każdego znalazł czas i każdy miał miejsce w jego sercu.
Quando venivo qui, vedevo sempre Don Tommaso impegnato sempre, 7 giorni per 7 giorni. Le porte della canonica sempre aperte, anche il suo cuore erano sempre proprio aperti.
Pozostawił wspaniałe dzieła w parafii Virgine. Kiedy tutaj przybył, był nie tylko księdzem tej parafii, ale był także kucharzem, murarzem, malarzem. Wszystkie dzieła wykonywał na chwałę Bożą w tym kościele i w pozostałych kościołach, którymi się z tak wielkim sercem opiekował.
Sempre attivo, da cuoco, muratore, pittore, cercava sempre dove stava di lasciare proprio le cose belle, cercava sempre proprio di anche restaurare proprio tutto quello che si poteva restaurare con le mani proprie.
Niezapomniane są wszystkie spotkania w sobotę, w niedzielę, kiedy gromadził tyle osób z parafii, ale także i swoich przyjaciół, którzy mogli spotkać się, porozmawiać, spożyć posiłek i cieszyć się sobą. Szczególnie trudny był dla niego czas pandemii, kiedy został zamknięty w swoim domu, w swojej parafii.
Sempre aperto, sempre gioioso per gli altri, fino all'ultimo momento, quando era ancora quando chiuso per le necessità proprio sanitarie, però aperto in modo spirituale veramente verso tutti.
Teraz, kiedy przyszła droga krzyżowa księdza Tomasza, on nas pocieszał. Mimo że byliśmy z nim, widzieliśmy jego ogromne cierpienie, to dla każdego miał serce otwarte i każdemu miał coś pozytywnego do powiedzenia, żebyśmy nie bali się, że idziemy razem, że Pan Bóg jest z nami.
In particolar modo ci consolava quando ho iniziato a portare la via, quando iniziava la sua via Crucis verso quel giorno. Così ci consolava sempre, ci consolava, ci dava proprio questo coraggio proprio anche nella nostra vita.
Jeden miesiąc temu zapytałem go przez telefon: Tomek, czy jest coś jeszcze, co trzeba zakończyć, poprawić, dokończyć? Powiedział nic. Wszystko jest załatwione. Drugie było pytanie. Może niektórzy zdziwią się, ale moje było pytanie takie. Tomek, gdzie będziesz spoczywał? Tutaj. Już nawet nie myślał, bo jego pierwszą ojczyzną i pierwszą ukochaną ziemią to była ziemia włoska. Tak jak tu przybył pierwszy 30 lat temu, tak tu chciał zostać. Mówi, tu będę leżał. Mimo że wcześniej poustalane było z rodzicami, że będą wspólnie leżeć w grobie rodzinnym, to Tomasz zdecydował, że zostaje tutaj, bo ta ziemia jest mu najbliższa w sercu.
Un mese fa ha parlato, non ultima volta, però a proposito del futuro di Don Tommaso, è proprio espresso. Prima diceva che voleva rimanere a sue Kielce con i genitori, però questo amore qui per questa terra proprio le ha convinto di rimanere qui, proprio qui, con i suoi.